Televisa Presenta. Como detienes un remolino, y esquivas cada trampa del destino. Como convierte en que Ona y Eva. Tus miedos de rodillas, como es que vuelas a un contracorriente. Y brillas única entre tanta gente. Mi amor te sigue, veloz como el sonido. Es que este sueño que creí perdido es muy difícil de explicar. i mam Wiem, Wiem, że wkrótce się Caballero otworzył konto na nazwisko matki, żeby przelać te pieniądze. Bank to potwierdził. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Nie ufasz mi? Teraz to nieistotne. Ważne, że odnaleźliśmy pieniądze. Jak możemy je odzyskać? Owszem, w Nowym Jorku jest konto na nazwisko Caballero. Ale niestety już puste. Jak to? Niemożliwe. Co się stało? Przykro mi, ale te 3 miliony dolarów, ukradzione wam przez Juana Carlosa Caballero, zniknęły na zajutrz po zaksięgowaniu. Jak do tego mogło dojść? Nadal prowadzimy dochodzenie, lecz już wiadomo, że będzie bardzo trudno odnaleźć pieniądze. Juan Carlos nie żyje i nikt nie wie, co się z nimi stało. Przecież nie rozpłynęły się w powietrzu. To duża suma ktoś musi coś wiedzieć. Zależy mi na pieniądzach. Ale bardziej boleję nad tym, że Juan Carlos okazał się złodziejem. Człowiek, którego kochałem jak syna, okazał się draniem. Od dawna wszystko planował. Posunął się nawet do tego, żeby zamieszać własną matkę w to oszustwo. Niewiarygodne. Może dzięki rodzinie pana kawajero wpadniemy na jakiś ślad. Mowy nie ma. Eugenia i Modesto są moimi przyjaciółmi. Nie odpowiadają za to, co ten kretyn zrobił. Pańska kancelaria zamyka dochodzenie. Rozumiem. Wybacz, ale nie możesz tego zrobić. Nadal jest wiele spraw do wyjaśnienia. Wiem i czuję się zraniony. Lecz nie zamierzam dalej zajmować się tą sprawą. Zgadzam się z panią Ewą, że powinniśmy odzyskać te pieniądze. To 3 miliony dolarów, a nie na piwek. Nie będę się z wami spierał. Dla mnie ta sprawa umarła, tak jak Juan Carlos Caballero. Koniec kropka. Dziękuję, Mecenasie. Zawsze do usług. Wszystko dobrze, proszę pani? Tak, czemu pytasz? Panienka Klaudia zamknęła się w sypialni. Czasami za czyjeś błędy z przeszłości płacą niewinni. Ta dziewczyna jest zbuntowana, ktoś powinien ją ustawić, tak sądzę. Masz rację, jest niewychowana i arogancka, ale to nie tylko jej wina. Również pani męża. Przepraszam, wymknęło mi się. Musimy znaleźć te pieniądze. Bo może ten Juan Carlos. Ale ich nie ukradł. Może jest inne wyjaśnienie. Oczywiście to Twoje pieniądze, Twój majątek. Teraz rozumiem Pani zainteresowanie. Po ślubie, majątek Adriana będzie również Pani. Próbuje mi Pan mówić, że dybie na jego pieniądze? To brak szacunku. Jestem damą. Przestańcie. Nie chcę słyszeć ani słowa więcej. Juan Carlos Caballero wyrządził zbyt wiele krzywd, żeby się jeszcze o niego wykłócać. Dobrze się czujesz? Co ci jest? Zrób pan coś, wezwij pogotowie. Nasz szefuncia jest chory. Wezwijcie mojego lekarza. Zrób coś, dzwoń po lekarza. Cindy, wezwij lekarza do Adriana. Zero, dzwoń do doktora pana Reyesa. Nigdy nie masz czasu albo jesteś wykończony, kiedy mamy porozmawiać o Twojej córce. Nie obchodzicie ta dziewczyna? Nie mów bzdur. miasto że obchodzi. Ale jestem zbyt zmęczony na kłótnie. Przyjdzie na to czas. To samo mówiłeś rano. Zadziwia mnie ta Twoja obojętność na rodzinne problemy. Uważasz, że same się rozwiążą? Chora byłaś mniej denerwująca. Wolałbyś. Żebym nadal miała halucynacje, wybacz mi. Wiesz, z czego zdałam sobie sprawę? Gdyby nie naciski Juana, to znaczy Ewy, na badania, nie zrobiłbyś nic dla ratowania mojego zdrowia. Przestań mnie obwiniać za wszystko, co robię, albo nie robię. Kocham Cię. Jasne. Skok ciśnienia, ale już jest w normie. To może być symptom czegoś naprawdę poważnego. Sugeruję badania. Drogi święty Szefuniu. Nie wiadomo kiedy ostatnio się badałeś. Jesteś nieodpowiedzialny. Proszę mu to powiedzieć. Dziękuję, ale czuję się już lepiej. Nie bądź śmieszny. Twoja siostra Tonita, niech spoczywa w gronie anielskiego chóru, cierpiała na podobne schorzenie. To może być dziedziczne. Nie bądź uparty i głupi. Zachowujesz się jak uparte zwierzę. Przebadaj się, to nie jest takie trudne. Ewa ma rację. Gdyby moją Antonię zbadał lekarz, może byłaby teraz z nami. Dobrze. Obiecuję, że pójdę do kardiologa. Zadowoleni? W razie potrzeby, proszę mnie wezwać. Następnym razem proszę zjawić się szybciej. Uważam, że za dużo pracujesz. Powinieneś pomyśleć o wycofaniu się. Mówię to ze szczerego serca. Akurat zgadzam się z Don Plutim. Powinieneś przejść na emeryturę 30 lat temu. Wiesz, co masz robić? Unikać stresów i napięcia. Przestać patrzeć na nogi i piersi sekretarek. Ja to widzę. Zatrudnij facetów, żeby unikać pokus. Nie jestem znowu taki stary. Pomóż mi wstać. Jesteś nieznośny. Spokojnie, jestem silny jak byk. Nie żartuj w ten sposób, zwłaszcza po reanimacji. Wkurzasz mnie. Co za nieznośny typ. Nic nie dolega Don Adrianowi? Nie, lekarz go zbadał. Nie ma się czym martwić. Skoczyło mu ciśnienie, kiedy usłyszał. Przyszedł mecenas Raúl Mendoza porozmawiać o dochodzeniu. Znów mówił o koncie w Nowym Jorku. Pamiętasz? Sí, sí. Tak. Ten dronny Juan Carlos przekierował pieniądze i nikt nie wie, gdzie się podziały te 3 miliony dolarów. Te pieniądze nigdy nie były na tym koncie. Nie rozumiem. Przesłał je na to konto, ale natychmiast je pobrał. I tylko on mógł je zatrzymać. Jesteś rozczarowana? Im więcej o nim wiem, tym gorzej się czuję. Nie chcę już nic słyszeć. Nie marnujmy na to czasu. Adriano zakończył definitywnie tę sprawę. Skupmy się na kontrakcie z tą firmą budowlaną, zgoda? Sprawdzam ich. Jutro moglibyśmy podpisać umowę z Fitcą. Bądź dla mnie bardziej czuła. Jestem słabitkim rekonwalescentem. Daj mi całuska, żebym się poczuł kochany. Nie. Rozmawiałam z lekarzem. Żadnych pocałunków, brudnych myśli. Bo znowu ci podskoczy ciśnienie. Buziaczki i przytulanki muszą poczekać do naszego ślubu. Nic wcześniej. Przestań mnie torturować. Mam nadciśnienie, a ty nie chcesz złagodzić moich cierpień. Nie bądź śmieszny. Próbujesz wykorzystać sytuację. Lekarz ci już pomógł, więc idź do domu i odpoczywaj. Jak to odpoczywaj? Mam za dużo pracy. Świetnie, że nie czujesz się już chory. Możemy dokończyć rozmowę o Juanie Carlosie i dochodzeniu. Zamknąłem ten rozdział. To przesłana skoczyło mi ciśnienie, więc nigdy więcej. Nie poruszaj tego tematu. Koniec. Kropka. Mój biedny grubasek musi o siebie dbać. Już nie jest młodzienieszkiem, a ja nie mogę się nim zająć. Marzysz o tym, co? Na szczęście szybko do siebie doszedł, bo jest silny jak byk. A raczej francuski buldożek. Mały, ale krępy. Nieważne, wymaga opieki. To Nita też miała problemy z sercem i to ją zabiło. Niech spoczywa w pokoju. Sprawy się komplikują. W banku nie pokazali mi dokumentów konta, które podobno otworzyłem na nazwisko mamy. A na koncie w Nowym Jorku już tych pieniędzy nie ma. Ktoś pomógł prutarkowi je przelać. Albo... albo co? Dokończ, bo budujesz napięcie jak w odcinku piątku. Czego? Telenoweli. Nie oglądam telenowel na litość boską. A jeśli nie stoi za tym Plutarko, tak jak mówiłaś, nie, to była tylko taka myśl. Bo jeśli to nie on, to kto? Nie wiem, ale byłoby gorzej niż na początku. Chętnie bym z tobą pożartowała, ale muszę się spotkać z kumpelą Andreitą Legaretta. Mamy wiele do nadrobienia. Zaraz znam ją. To żona Erika Rubina jest świetnym rockmanem. Idę zobaczyć się z Andreitą, żoną Erika, dlatego ją znam. O nic go nie poproszę. Nie, ale to wspaniały muzyk. Wydał wspaniały krążek. Kuzynka powiedziała mi, co się stało. Mój biedaku. Od razu przyszłam sprawdzić, czy czegoś panu nie potrzeba. Bardzo dziękuję za troskę. Nie, mimi, nic mi nie trzeba. Szkoda, że Ewa Maria nie przyszła. Nie kocham mnie tak, jak mówi. Mogę zmierzyć panu ciśnienie? Nie ma pan gorączki? Może to tachykardia? Proszę otworzyć usta. I powiedzieć, a czuję się znacznie lepiej. Nie wyrzucam cię, ale nie chcę, żeby źle odebrano twoją obecność. Nie wyrzucam mnie pan, ale to robi? Nie bierz tego do siebie. Lecz dobrymi uczynkami piekło jest wybrukowane. Czego pan się obawia? Że zacznę się panu podobać? Bo to małe ciałko jest rozchwytywane. Nawet pan nie wie, jak bardzo. Nie o to chodzi. Jesteś bardzo atrakcyjna, ale nigdy bym cię nie uwiódł. Nie, ponieważ jesteś kuzynką mojej narzeczonej, a ja uwielbiam Ewę Marię. Dlaczego odrzuca Pan moje bezinteresowne zainteresowanie? Jestem jak siostra miłosierdzia, ofiarna i niezwykle szczodra. Nie chcę podejrzeń i nieporozumień. Ludzie lubią plotkować. Naprawdę dobrze się czuję. Może pani odejść. Oto, co spotyka dobrą samarytankę. Ale przyjdzie taki dzień, kiedy będzie pan czegoś potrzebował, a nie będzie panu łatwo znaleźć drugiej, tak dobrej kobiety jak ja. Zostawiam pana z poduszkami. Żegnam. Mimi, proszę. Czuję, jakby coś we mnie pękało. Pewnie jelita. Co się ze mną dzieje? Głupotą było pójście do niego i narzucanie mu się. To znaczy, nie, nie narzucałam się. Byłam niwa. Próbowałam zadbać o zdrowie Grubaska, a on powiedział, żebym spadała. Zasłużyłam sobie, bo się przed nim otworzyłam. Nie, byłam tylko miła. Wiedziałem, że kłamałaś. Idę do żony Rika Rubina. Jakiej? Andrea, skłamałaś. Gdybym powiedziała prawdę, zrobiłbyś mi scenę i próbował powstrzymać. Rozumiem cię. Gdyby chodziło o Elenę, Zrobiłbym to samo. To miłość. Moja kumpela Denise mówi, miłość, jaka to dziwna rzecz. Wymaga poświęcenia, oddania się drugiej osobie, odrzucenia egoizmu. To jest miłość, ta prawdziwa. Nikt nie ująłby tego lepiej. Miłość jest źródłem szczęścia, lecz również cierpienia. I co teraz zrobisz? Tylko pytam. Mam kilka pomysłów, ale nie wiem, który jest najlepszy. Dam ci znać. Masz też kilka przykur, czy potrzebujesz przerwy od abstynencji? Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję za troskę o moje zdrowie, ale czuję się lepiej. I nadal mogę wiele zdziałać jako prezes Grupo Imperium. Pan Reyes jest skrzyżowaniem Supermana i Herkulesa, czyli niezniszczalny. Dziękuję. Na dowód mojego świetnego zdrowia przyszedłem wcześniej, bo mamy mnóstwo pracy. Musicie ciężko pracować. Jeśli do Adriano daje z siebie 100%, wy musicie 1000%. Dziękuję. Żegnam. Renato. Muszę z tobą porozmawiać. Wczoraj poszło świetnie. Adriano zamknął sprawę Juana Carlosa, a ty dostaniesz premię. Jako wyraz mojej wdzięczności. Dzięki Plutarko. Nie było trudno wyprowadzić te dolary z konta Juana Carlosa. Ty masz pieniądze, a ja jestem usatysfakcjonowany procentem od transferu. To honorarium za Twoje usługi, dyskrecję i milczenie. Nie ma o czym mówić. Nawet nie trzeba było wyciągać z rękawa kolejnych 3 milionów, żeby przelać je na Kajmany, a stamtąd do Szwajcarii. Na szczęście, pieniądze są w moim sejfie. Gdzie jest ich miejsce? Powinniśmy też uczcić to, że pan rejestr zachorował. Głupiec jest tak zakochany, że zmienił. W finansach zawsze był wilkiem, a teraz stał się owieczką. Miłość ludzi ogłupia. Chcę Ci podziękować za Twoje kontakty. Bez nich nie ruszylibyśmy tych pieniędzy. Właśnie tym się zajmuję. Niektóre firmy i klienci proszą, żebym wyprał ich pieniądze i przelał z banku do banku. To moja specjalność. I nikt nie wie, że przyjaźnimy się od lat. Tylko Elena. Lecz ona przeciwko mnie nie wystąpi. Mam nadzieję. Zdrowie. Gratuluję, Plutarko. Dzięki. Nie podjąłem jeszcze decyzji, ale już możesz zacząć się zastanawiać. Nie ma nad czym. Każdy chciałby zostać asystentem szefa, jego prawą ręką. Na razie proszę cię o całkowitą dyskrecję. Naturalnie. Zdziwiło mnie, że szuka pan asystenta właśnie w tym momencie swojego życia. Nigdy go nie potrzebowałem. Lubiłem mieć nad wszystkim pełną kontrolę. Ale czas płynie, a ja nie robię się coraz młodszy.